Witam was. Jestem grobasem o różowym brzoszko i kocham pączki. Zaraz zamówię sobie pączki przez telefon, który dostałem od fanów. Oto on. Dobra chwila prawdy. Dzwonię. Dzyno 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 dzyno. No se korwa zamawiam do choja czterysta tysięcy miliardów ton pączków. Ok, pączki dostarczymy z Pakistanu i z Iraku. A czego? Nieważne. Aha, to spoks. Po kilku godzinach jest. O, są moje pączki. O, jak fajnie migają. A my ma mam. Pyk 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 bo o, o, o. Co do choja. Haha, zniszczyliśmy Konradekona olalala olala album. Haha, w dupę wam. Każdy chyba wie, że ja wielki najpotężniejszy z grobasowi takie tam jestem niezniszczalny. No to korwa przejebane. Bye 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 bye. T P T T P T T P T T P T T P T T P T T T P T T P T T P T T P T T T. Ale ich fajnie rozjebalo. Co korwa wpierdalasz beze mnie, jestem pan Radekon korwa. Ej, patrz się na to drogi Radekono P T T P T T P T T P T T T P T T P T T P T T T T. O nie zniszczyle spodziana, gdzie ja drogiego znajdę. Bye bye. S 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 S. Narrador ranna.